Cześć wszystkim. Ponieważ zapowiadałem wcześniej, że pojawi się materiał na temat zmian w wersjach urządzenia, tam czwórki, piątki i tak dalej. Dzisiaj wyjaśnię dokładnie, co się zmieniło, jak się zmieniło i na co się zmieniło. To jest raz. A dwa, pokażę, jak podłączyć taki przekaźnik SSR i jakie nowe funkcje w nowej wersji pojawiły się odnośnie konfiguracji takich przekaźników. Także zapraszam na materiał. No dobra, no więc może zaczniemy sobie od tego, co się w tych wersjach tutaj pozmieniało. Bo jak wiecie, wcześniej były... W ogóle to może powiem coś na temat tego urządzenia. To urządzenie, na początek powiem, że to jest takie urządzenie, jak widzicie, które to jest taki kombajner między falownikiem a naszym BMS-em, czyli widzicie, podłączacie sobie tu do niego BMS-a, podłączacie do niego falownik i on sobie sumuje te dane, wszystkie zbiera w całość i wysyła nam przez Wi-Fi na naszą aplikację, czy to na PC, czy na nasz telefon komórkowy. Mamy pełny wgląd na to, co się dzieje w naszej instalacji. Możemy sobie tam kontrolować, monitorować stan magazynu energii, stan tego, co nam się dzieje na panelach, zużycie, produkcja i tak dalej, i tak dalej. Także generalnie wygląda to mniej więcej na aplikacji tak. Tu widzicie, jest aplikacja na PC-cie. Tu są dane z falownika, produkcja, zużycie z baterii, co się dzieje, a tu jest ta wszystkie informacje na temat BMS-a. To tak pokrótce. Wcześniej była wersja 4 i 5 ostatnio. Natomiast teraz wersja 4 została tak jakby wycofana i zastąpiona wersją piątką Basic i piątką Full. Może tak to w ten sposób tutaj nazewnictwo zostało przyjęte. Dlaczego? <clears throat> Dlatego, że generalnie ta wersja czwórka, ona miała troszeczkę inną elektronikę. Generalnie teraz zdecydowaliśmy się na to, żeby robić to tak jakby bardziej na wzór piątki wszystko. Czyli zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mam dwie wersje leżą. To jest wersja 5 Full, a to jest 5 Basic. Te urządzenia są identyczne praktycznie, za wyjątkiem jednej rzeczy. Widzicie, tu jest taka wpinana płyta, ją się wciska jedną w drugą i generalnie ta spodnia jest taka sama, czyli mamy to wszystko, co jest w piątce full, mamy to wszystko, co jest w podstawowej wersji, za wyjątkiem tej górnej płytki, czyli na tej górnej płytce są wejścia na czujniki temperatur i wszystkie wyjścia, jedno wyjście komunikacyjne Modbus i wszystkie wyjścia na SSR-ki.
Także jeżeli potrzebujecie tylko i wyłącznie kontrolować swój falownik, widzieć te wszystkie dane na aplikacji i zarządzać tym, nie potrzebujecie tam jakichś przekierowania energii robić, jakiś wyjść, jakiś grzałek podłączać czy tak dalej, to taka wersja tutaj Basic, czyli ta podstawowa, Wam w zupełności wystarczy. Natomiast jeżeli chcecie się jeszcze bawić w jakieś takie przekierowania energii typu, zobaczcie, tak jak tu mamy w aplikacji, że możemy sobie użyć jakichś wejść przekaźnikowych, pod które możemy podłączyć przekaźniki SSR i możemy sobie zależnie od nadprodukcji, czy od napięcia na akumulatorach, czy od mocy z paneli, czy od temperatury na którychś z czujników, czy też w zależności od ceny energii na rynkach giełdowych, czy też jeżeli napięcie nam wzrośnie powyżej 253, tak jak tu jest na przykład, lub jeszcze jakieś większe, to możemy sobie załączyć któryś z tych przekaźników tutaj z tych wyjść i podłączyć tutaj SSR-kę jakąś i możemy sobie z tym sterować. Także jeżeli nie potrzebujecie takich funkcji, to piątka Basic Wam w zupełności wystarczy. Natomiast jeżeli chcecie takie rzeczy robić, bawić się, rozbudowywać swoją instalację off-gridową czy to on-gridową, to generalnie no, ta piąteczka Wam się lepiej sprawdzi. No i teraz tak, dlaczego nie czwórka, a nie piątka? Dlatego, że one teraz są kompatybilne. Nawet jeżeli zdecydujecie się na piątkę Basic i kiedyś będziecie chcieli sobie ją rozbudować, to możecie dokupić taką zwykłą płytkę. Ona będzie dostępna na sklepie i to będzie pod nazwą Expander wyjść do Ensolara. Czyli takie rozszerzenie portów jakby. I tą płytkę, te urządzenia są tutaj bez pokrywy górnej, ja specjalnie tak zrobiłem, żeby było widać. Po prostu tą płytkę wpinacie sobie na pinach w tą wersję Basic i macie już z tej wersji Basic można zrobić wersję Full. Także no myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie. Ponadto ta wersja piątka Base, czy to Basic, czy Full, one mają troszeczkę nowszą elektronikę. No wiadomo, idziemy do przodu, a nie do tyłu, więc generalnie tutaj elektronika jest troszeczkę nowsza, jest bardziej odporna na zakłócenia, jest lepsza karta Wi-Fi z lepszym zasięgiem. Czasami, no wiadomo, czasami zdarzają się takie routery, zdarzały się przy czwórce, że tam były problemy z połączeniem i tak dalej. No przy piątce już takich rzeczy nie ma, także generalnie wydaje mi się, że to będzie tak jakby krok do przodu, no bo takie kroki no, trzeba stawiać, wydaje mi się. Także jeżeli chodzi o tę wersję, wydaje mi się, że to tyle byłoby na razie.
Także ze sklepu znika czwórka, pojawia się piątka Basic, a piątka zwykła jest teraz, to jest to samo, co teraz piątka full. Bo piątka to teraz jest tak jakby piątka full. Ci, co wcześniej mieli piątkę, to tak jakby mają piątkę full teraz, bo piątki Basic nigdy nie były bez tych płytek tak jakby sprzedawane. Także wszyscy, co mają piątki do tej pory mieli, to teraz nazywamy to piątkę full. A ci, co mieli ochotę na czwórkę, to niestety czwórek już nie będzie, ale mamy piątkę Basic. Generalnie mamy to samo, co w piątkach, w czwórkach, w tej Basic, plus tam trochę nowsza elektronika. Dobra, tyle. Teraz dwa. Przejdźmy do kolejnej rzeczy. Zobaczcie, teraz było, do tej pory było tak, że jeżeli sobie podłączacie coś pod te porty, czy to aktywnego balansera, czy pod te SSR-ki tu z tyłu, no to zależnie od tego, jaki przekaźnik sobie podłączycie, bo ludzie tutaj różne rzeczy podłączają. Czy to przekaźnik normal open, czy to normal close, czy może jakieś inne urządzenie, które jest aktywowane stanem niskim lub stanem wysokim, no to raz to grało, raz to nie grało, dlatego że, no wiadomo, stan niski musiał być powyżej jakiejś tam wartości, a ktoś potrzebował stan wysoki. Dlatego teraz w aplikacji doszła taka, przy każdym z tych pól z wyjściami, nie wiem, czy to dobrze widać, żeby zoomować to trochę, jest taki kwadracik z literką I. I ten kwadracik oznacza nic innego jak invert, czyli stan odwrotny do stanu podstawowego. Czyli jeżeli chcemy sobie ustawić na przykład, może jeszcze wrócę, zobaczcie, tutaj są przy wszystkich tutaj wyjściach 1, 2, 3, 4, piątka nie ma tej zmiany, piąte wyjście, tylko jeszcze szóstka i wyjście SSR. Ono tak się nazywa SSR, ale wszystkie są pod SSR przekaźniki. To generalnie jeszcze mamy w opcjach wyjście aktywnego balansera ma też możliwości zrobienia stanu odwrotnego. Jeżeli zaznaczymy sobie tutaj, widzicie, jest ptaszek. Tylko że wiadomo, to jest jedno wyjście, a tu są dwa ptaszki, bo on ma dwa funkcje. Dwie funkcje ma to wyjście. Czyli wyłącza to wyjście poniżej na przykład tam 5% naładowania akumulatorów lub tam powyżej 90%, czy jak tam chcecie, lub jeżeli któraś z cel wystrzeli Wam powyżej danego jakiegoś tam napięcia, które ustawimy tutaj w tym polu. Kurczę, no trochę słaby zoom jest, no ale może Stąd nie. Stąd będzie lepiej, dobra. Lub obydwie można zaznaczyć, czyli jeżeli jedna lub druga opcja zostanie aktywowana, to to wyjście aktywnego balansera będzie wtedy w stanie wysokim. A jeżeli byśmy chcieli, żeby to wyjście było wtedy akurat w stanie niskim, a nie wysokim, to zaznaczamy sobie tutaj to pole I, czyli invert, czyli odwrotny stan do stanu podstawowego. Tylko pamiętajcie, tu jest taka trochę mała pułapka dla młodych graczy. To kiedyś tam zmienimy, tylko jeszcze nie wiadomo jak. Że jeżeli zmienicie te dwie funkcje tylko, to żeby je zapisać, to nie zapisujemy ich tym przyciskiem zapisz, tylko wszystkie te pola od tych inwersji, od tego stanu odwróconego, zapisujemy tu, tym przyciskiem zapisz na zakładce Energy. I ta opcja pojawiła się w wersji najnowszej oprogramowania, czyli 5.36. Żeby z tego korzystać, to musicie sobie zaktualizować firmware, który macie tutaj do pobrania na stronie. On jest tutaj w zakładce załączniki i tu można pobrać sobie firmware do czwórki jeszcze i do piątki. No i aplikację oczywiście nową, nie? Także to jest raz. Tutaj macie taki krótki opis, co ma i czego nie ma ta wersja 5 Basic i 5 Full. Czym one się różnią? Czyli jak widzicie, nie ma trzech wejść na czujniki temperatur, ta wersja Basic, nie ma wyjść na przekaźniki SSR, nie ma wyjścia tego do płynnej regulacji grzałki od 0 do 10 V i nie ma tego wyjścia takiego modbusowego, który będzie przystosowany do Home Assistanta. Także tych rzeczy nie ma. Resztę wszystko wersja Basic ma. Czyli generalnie nie ma za bardzo możliwości sterowania tymi wyjściami. Tymi wyjściami wszystkimi od góry, dlatego że tej płytki po prostu nie ma. Dobra, to jest raz. Wróćmy jeszcze na chwilę do aplikacji. No i zobaczcie, teraz tak. Mamy tutaj, ja ten przekaźnik, nasz SSR, podłączyłem pod wyjście szóste. Pod wyjście szóste w Ensolarze, czyli zobaczcie, jak to wygląda. Tu mamy SSR-kę, plus jest podłączony, nie, przepraszam, to jest minus, idzie do pierwszego tutaj styku. Nie wiem, czy to chyba za daleko jestem, może nie widać. Natomiast plus jego idzie do R6, do wyjścia R6. Ono tutaj, no, słabo widać, ale ono jest opisane jako R6, czyli to jest wyjście na szósty przekaźnik. No i zobaczcie, że ta SSR-ka teraz świeci. Widać? Tu jest dioda i ona teraz świeci, czyli to wyjście jest aktywne. I teraz zobaczcie, bo to wyjście przy tym przekaźniku akurat działa odwrotnie niż, bo ono jest aktywowane stanem niskim akurat. Więc jeżeli, zobaczcie, teraz mamy, jeżeli napięcie przekroczy 253 V, a zobaczcie, na instalacji teraz mamy jakie napięcie?
234 V prawie, 233,9, 234, także nie przekracza, a to wyjście mamy wysokie. Czyli zróbmy tak, jeżeli przekroczy 220 V, to powinien nam włączyć ten przekaźnik, czyli wyłączyć nam w tym przypadku. No dobra, zapisujemy to do tego Ensolarka i zobaczmy, co się zaraz stanie. Poczekajmy chwilę, bo tu trzeba odczekać, aż on sobie złapie to. Pyk! Zgasło nam wyjście to przekaźnikowe. No dobra, wróćmy do aplikacji. On nas tutaj zakomunikował, że te dane zostały zapisane. No ale dobra, teraz zróbmy mu tak, żeby to wyjście działało odwrotnie, czyli zaznaczam ten ptaszek invert, daję zapisz. Poczekamy mu chwilę tutaj. Jeszcze nie wskoczyło. O, teraz. Teraz nam się zaświeciło to wyjście. I zobaczcie. Jeżeli napięcie przekroczy 220 V w sieci, a przekroczyło, bo mamy tam 230 parę, to włącz przekaźnik szósty. I teraz działa to prawidłowo. Wcześniej działało odwrotnie. Tak jakby. Dlatego jeżeli macie przekaźnik, no zależy do których styków się połączycie. Zwykle jak jest przekaźnik SSR, to nie ma styków normal open czy normal close. Dlatego no tutaj był czasami problem z konfiguracją tego. Dlatego teraz myślę będzie dużo łatwiej i możecie sobie to skonfigurować pod stan wysoki lub niski. No dobra. Czyli teraz mamy tak. Stan wysoki mamy na przekaźniku. Tutaj mamy wartość 220 V, a 234 w sieci. Wróćmy tu i skonfigurujmy go na 240 V, czyli jeżeli powyżej 240 V, to ma włączyć przekaźnik, ale powyżej 240 V nie ma, więc on powinien się za chwilę wyłączyć. Dajemy mu zapisz i poczekamy chwilę. O, już złapał. Już złapał i wyłączył nam ten przekaźnik. Także widzicie, że w tych polach możemy sobie skonfigurować polaryzację tych wyjść teraz. Wcześniej tego nie było, a teraz możemy sobie to zrobić. I to się tyczy też wyjścia, widzicie, aktywnego balansera. Dlaczego to wyjście aktywnego balansera, jeszcze Wam powiem, czym ono się różni od całej reszty wszystkich tych wyjść. Dlatego, że widzicie, te wszystkie wyjścia One są podłączone, widzicie, przez tranzystory i idą do samego układu. Natomiast to wyjście aktywnego balansera to jest jedyne wyjście, które idzie przez taki, widzicie, transoptor i ono jest takim wyjściem najbezpieczniejszym z tych wszystkich, bo ono jest w pełni odizolowane od reszty układu. Więc jeżeli podłączacie jakieś urządzenia sieciowe typu grzałki i tak dalej, to zwracajcie na to uwagę, bo tutaj bezpieczeństwo przy zwłaszcza takich instalacjach przede wszystkim. Także to wyjście jest najbezpieczniejsze wyjście aktywnego balansera. Z tym, że jeżeli stosujecie takie przekaźniki, czy to SSR-ki, czy zwykłe przekaźniki takie mechaniczne, no to one też są izolowane galwanicznie, czy tam optoelektrycznie i tak dalej, także nawet przy przebiciu od strony grzałki nie przebije Wam na tą stronę tutaj pierwotną, żeby zniszczyć coś przez Ensolara i jeszcze do falownika i tak dalej. Ale wiadomo, ludzie podłączają tu różne rzeczy, więc zwracajcie uwagę na to, co podłączacie. Jeżeli to są urządzenia sieciowe, no to warto o tym pamiętać, bo można sobie szkód narobić, a po co? No, także jeżeli podłączacie urządzenia sieciowe, to można najbezpieczniej korzystać z tego wyjścia aktywnego balansera lub z izolowanych tych przekaźników jakichś, czy to SSR-ek izolowanych, czy zwykłych przekaźników stykowych, które mają pełną izolację. No i generalnie to by było chyba w tym odcinku na tyle. Jeżeli byście chcieli sobie zaktualizować tą wersję, jeżeli potrzebujecie sobie tutaj coś pozmieniać, jeżeli chodzi o konfigurację tych wyjść, to możecie sobie zaktualizować to oprogramowanie, czyli wgrać nowy firmware do urządzenia i pobrać najnowszą aplikację. Natomiast jeżeli nie interesuje Was sterowanie tymi portami i tak dalej, to ta aktualizacja nic nie wnosi do odczytu danych czy tak, i tak dalej, do kontrolowania tego wszystkiego. Więc jeżeli używacie tego urządzenia tylko do kontroli, no to nie musicie tego aktualizować, ale jeżeli chcecie używać tych wyjść, no to warto o tym pomyśleć. Także wydaje mi się, że na razie to tyle. A następny, nie będę zdradzał przyszłości, co będzie w następnym odcinku. Subskrybujcie kanał, jak Wam się podoba. Jak zasubskrybujecie, to będziecie dostawać informacje na ten temat, bo aktualizacje się pojawiają i nowe funkcje co chwilę, także coś tu dodajemy, coś zmieniamy, tak żebyście wiedzieć na bieżąco, co się dzieje, na co się to zmienia i I zapraszam do pisania komentarzy, co myślicie o tym wszystkim i tak dalej, i tak dalej. Może macie jakieś fajne pomysły, które można by tutaj jeszcze zaimplementować, także jak coś, to dawajcie znać w komentarzach, co wam tam chodzi po głowie. Się staram tak trochę odpowiadać na te komentarze, jak tylko mi czas pozwala, także myślę, że do usłyszenia i do następnego odcinka. Pozdrawiam wszystkich, cześć.